Cześć, witajcie, ja jestem Faust i witam was ponownie w naszej serii. No i cóż, podjąłem decyzję. Trzeba odciąć Iberyjczyków, bo jeśli raz tutaj wejdą, to już stąd nie wyjdą, więc to jest chyba najlepsze rozwiązanie. Trochę pieniędzy, żeby spłacić chociaż jedną pożyczkę. No i to wszystko. Myślałem, żeby coś oddać Tlemcenowi, ale nie, to nie ma prawa istnienia. Póki jest wspierany przez Portugalię, póty nie mogę. Dobra, czyli tak to rozwiązujemy. O co wypowiedziała Portugalia? O Tangiers, który ja teraz posiadam, więc oni nie mają nic do gadania. Włączamy ten fort, ten fort wyrzucamy. Granada niech zostanie na razie. No i dobra. Nic więcej zrobić nie mogę. Fez na razie nie musi być korowany. Na pewno Tafilalt. Na pewno Melilla. No i Saura, bo na razie na nic więcej nas nie stać. No okej. Jest okej. Mogło być lepiej, mogło być gorzej, ale niedługo wejdzie nam na tron Lukas, który podbije nasze punkty, więc będzie bardzo, bardzo dobrze. Tunis troszkę nas troszkę mniej lubi, ale nie ma tego złego. Cały czas w miarę miłość jakby kwitnie. Spłaćmy jeden dług. Mamy bardzo dużo długów. Army Maintenance jest praktycznie na zero. Fez właściwie nie, no muszę go wyłączyć. Granady też. Trudno, jeśli mi wypowiedzą wojnę, ale nie, to bez sensu. Ile mamy rozejmu jeszcze? 2 lata. No dobra, może się uda. Aragon? Aragon wcale nie jest bliżej. Może troszkę będzie teraz lepiej. Tlemcen chce zostać marchią. To nie wchodzi w grę. God damn it, no to jest strasznie trudna sytuacja. Strasznie trudna sytuacja. Tunis, daj mi przejście. Dobra, Aragon na razie niestety nie mogę z nim mieć sojuszu. A ile mogę mieć jeszcze relacji? No trochę relacji mogę mieć. No to zwiększmy. Z Tunisem muszę jak najszybciej zwiększyć. Bo Tunis jest bardzo ważny. Jest moim jedynym sojusznikiem w tym momencie. I bez niego jestem martwy. Dobra, bunty będą na stówę. Nie mam jak akceptować kultury marokańskiej w tym momencie, bo nic nie mam jeszcze skorowanego. Ale bunty będą i muszę się z tym liczyć i za chwilę będę musiał robić najmusów.
A, muszę wziąć tą technologię, nie ma opcji. Jest duża różnica, przez to będę miał Unbalanced Research. Dlatego Root Out Corruption na razie wyłączę. Potrzebuję pieniędzy jak najszybciej. Okej, spokojnie, oddychać głęboko. Korupcja rośnie, bla bla bla. Marokańscy zaraz się zbuntują. 21 tysięcy. To jest strasznie dużo, ale jest nadzieja, że przejdą do Kojty. I tam Portugalczycy ich zniszczą. Bo to jest wszystko ziemie marokańskie, tak jest. Ewentualnie coś zabrali? Tak, zabrali Ifni. Tak więc jeśli nawet się gdzieś tutaj zbuntują, to mają sporo jeszcze moich wrogów, do których można przejść i się buntować tam. Merchanci są disloyal, więc zwiększymy im lojalność i weźmy od nich pieniądze. Tutaj nic, tutaj mógłbym wziąć punkty, ale na razie tego nie chcę robić. Marokańscy zaraz się zbuntują, kwestia czasu. Muszę spłacać długi. Kolejny dług, jeszcze tylko 7. Okej, Dukala. Dobra, Almeria jest niestety zarażona. Co jest? Chciałem zwiększać relacje z Aragonem. Relacje. Mógłbym troszkę zwiększyć mój force limit. Właściwie i to zrobię, żeby mieć wrażenie większej armii. A mój Boże, czemu aż tak spadło? Neutral attitude, Granadan Army, not the same, Granadan Navy. Ah, fuck. Znowu Peasant War. Oh shit. Overextension at least 50%. Kiedy spadnie? 68. Fuck. Oh shit. Mam 8 miesięcy. A, no to 68, no to zaraz będzie, tak? December. No to 4 miesiące i będzie. O Jezu, ale się zatrzymam praktycznie na krawędzi. Na krawędzi, totalnie. Oni chcą wszystkiego powrotu. Nie, na to nie ma zgody. Najwyżej będę brał pożyczki i robił najmusów. Okej, dwa bunty. Spoko, bierzcie. Śmiało. Fez zdobyty, no bo jak żeby inaczej. Rozejm z Kastylią się niestety skończył, więc czuję wpierdziel. Ale popatrzmy. Popatrzmy, co się będzie działo z naszymi buntownikami. Na Tangiers, a ty wejdziesz na... Błagam, wejdź na Kojtę. Dobra, recall. Zrób Royal Marriage oczywiście.
Udało się? Aha, overextension jest less than 50% i tak już robi nam minusy. Dobra, czyli będzie Peasant War. Dire times ahead of us. Aha, i w Ouarsenisie, tam gdzie stała nasza armia. 3000 manpowera w plecy. Cofam się gdzie? Tam, gdzie stoi armia buntowników. No, czuję, że to jest reset. Granady. O, to jest chyba reset. Uuu, ale zrypałem całkowicie. Szkoda. Była zbyt wyniszczająca wojna z Marokiem, żeby ją prowadzić wtedy. I niestety nie ma zbytnio teraz możliwości. Albowiem w następnym miesiącu buntownicy wygrali. Oszczędzili mi Tafilalt, ale niestety nic innego. O, i Melilla jeszcze jest, więc... No cóż. No nie wiem, jak to podsumować. Straciłem stability. Mamy cały czas... Nie mamy Peasant War'a. Tafilalti chcą się zbuntować. No tak, rozumiem. Ale może zdążę to dodać, jakby. Armie kastylijskie się zebrały, więc raczej tutaj czuję, że będzie wpierdziel. Możemy dodać sobie to. Pyk. O, nie zaoszczędziłem na Tafilalt. 75 muszę mieć. Estate'y domagają się kontroli. Szkoda, że nie mam Fezu. Szkoda, że straciłem ten Fez. God damn it. Ten Tlemcen, który zaraz mi się zbuntuje, ja to wiem. Dobra, dajmy mu Melilę. Amirom. Usuńmy ten fort. Potrzebuję pieniędzy. Fuck. Słabe Maroko to nie jest Maroko, na jakim mi zależy. W sensie na pewno zależy mi, żeby Maroko było słabe, ale... No i jest wojna. Dobra, tu po prostu muszę się poddać. Czego chcą? O nie, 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 tylko bez Tlemcenu, come on. Come on. Dobra. Może z Tunisem jakoś się wybronimy. Francja daje mi subsydia. 28 tysięcy kontra 22, ale w górach. Bez pełnych morali. Mieli na szczęście parę zer. Ej! Ojeny, ale ich zniszczyliśmy. Ola Boga, co się dzieje?
Czemu oni są tacy słabi? Dobra. W takim razie ta wojna może być opłacalna z tego względu. Na pewno pierwsza sprawa. Jestem gotów oddać te dwie prowincje i to wszystko. Mogę jeszcze dać wam War Reparations. Release Tlemcen. Nie, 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 nie. To nie wchodzi w grę. Dobra, oni zaraz wrócą, więc muszę włączyć znowu maintenance. Nie, nie wrócą, chyba będą oblegali. Czy Portugalia jest w tej wojnie? Tak. No to ja też pooblegam w takim razie Kojtę. Zobaczymy, czy przyjdą, czy nie. No, usunięcie tego fortu było naprawdę dosyć, no, wyniszczające. Ale co poradzę. To jest raczej koniec. Nie, nie ma co. Nie chcę nawet propozycji moich słuchać. Dobra, wycofaj się, serio. Bitwa przegrana, tak, tak. No chcę ten Tlemcen, nie ma opcji. Oddam ci te dwie rzeczy, błagam, zostaw mnie. I tak cały czas tracą więcej, o dziwo. Czy tutaj są jakieś góry takie, że góry, góry? Dopiero w Kef? Nie, w Kef to też są wzgórza. Kurczę, szkoda, no. Dobra, zniszczmy tam tysiączek jakiś. Dobra, i przed bitwą... O, nie, nie będzie bitwy. O, teraz są 92. Świetnie. Dostali trochę wiatru w żagle. Nie, to jest chyba koniec, moi drodzy. Nie udało mi się. Mogłem odpuścić tą Granadę i liczyć, że nie będą szli dalej w Afrykę. Troszkę popełniłem. Za szybko chciałem to rozwiązać. Za szybko chciałem to rozwiązać. I Iberian Wedding jeszcze wskoczył. Nie, to jest... A, moment. Iberian Wedding? Są razem czy nie? Chyba nie. Albo i tak? Nie wiem. Tak czy siak. Oran jest moją nową stolicą. Nie, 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 nie. To jest restart. Tak więc... Niestety, moi drodzy, ale nie udało mi się w pierwszym podejściu. Robimy podejście numer 2.
No, to widzimy się za chwilę, bo pewnie to będzie montowane jakoś, ale ja na pewno zrobię sobie teraz przerwę. W następnej sesji nagraniowej będę robił podejście numer 2. Tak więc dzięki za oglądanie, to było na tyle. No i do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się, pa pa. Cześć, witajcie, ja jestem Faust. A co ja się witam, przecież to będzie w poprzednim odcinku. Druga sesja nagraniowa, drugie podejście Granadą. Właściwie przyznam wam się, długiej przerwy nie robiłem, minęło raptem kilka godzin, stwierdziłem, że od razu chcę wrócić do nagrywania, tak więc nie mam pojęcia, co było w komentarzach pod poprzednim odcinkiem, bo nagrywam to wszystko po kolei. Na komentarze będę starał się odpowiadać właśnie w komentarzach pod filmami. Tak więc jeśli chcecie coś powiedzieć, to śmiało, no ale dopiero, że tak powiem, w grze będę mógł użyć tego po czasie. Dobra, stwierdziłem, że już wiem, gdzie popełniłem błędy. Niestety muszę odpuścić Granadę, nieważne ile razy bym wygrywał, to w końcu dojdzie do tego, że przegram. Muszę się podzielić Marokiem. No, najlepiej będzie zachować na przykład linię Meknes, Fez, Melilla z fortem w Fezie i Figu, Tafilalt, Saura. O, tutaj dalej mógłbym nawet. Fort w Susie byłby najlepszy. Dołem powinienem się wbijać, a nie górą. Tutaj powinienem odpuścić te Drylandsy. Kilka tych gór, ale niestety, no niestety bliżej tutaj na przykład Tangiers, Garb nie wejdę. No a reszta to standardowo chyba powinienem się trzymać sojuszników. Muszę zrobić od razu rywali, muszę wysłać oferty sojuszy. Od razu Army Maintenance schodzi, forcik też niech zejdzie, dorobię armię na maksa. Łódki niech pływają oczywiście po Sewilli. Sewillę wzmocnimy Tunisem. Może też wcześniej dostaniemy lepszego ziomka. Inne mamy też cechy naszego ziomka. Fokus, na razie fokusu ustawiał może nie będę, chociaż przydałoby się mieć dosyć szybko tą technologię militarną. Dobra, damy fokus. I zaczniemy od razu budować Spy Network. No i dobra. Tutaj trzeba robić sojusze. Tutaj Royal Mariage. O proszę, i Kind Hearted znowu chyba w poprzedniej próbie miałem też Kind Hearted. Tak mi się wydaje. Więc będzie War Exhaustion szybciej spadał. Dobra, tu już mamy załatwione. Teraz trzeba sprawdzić, kto jest zainteresowany Tafilaltem. Znaczy, przepraszam, Tlemcenem. Maroko niekoniecznie. Tunis jest bardziej zainteresowany, więc w tym podejściu trzymamy się sojuszu z Tunisem.
Trzymamy się to już sojuszu z Marokiem, a spróbujemy, że tak powiem, olać Tunis. Albo nie, zwasalizujemy znowu. No zobaczymy zresztą. To trzeba będzie zrobić na wyczucie. Muhammad przynajmniej jest niezłym generałem, więc to jest plus. I od razu mamy następcę 4-3-2, nie najgorszy, nie najgorszy, niech będzie. Może więcej szczęścia przyniesie Faust, bo niestety Lukas poprzednio umarł. <laughs> No ale cóż, teraz może się już udać, bo mniej więcej wiem, jak to wszystko rozegrać. Zapomniałem dać sobie misji, no szkoda. Punkty militarne chętnie wezmę i sobie zwiększę tutaj z powrotem. Hajsy i tutaj nic, dobra, dobra. Jest ok. Pobożność niestety dosyć niska. Sojusze Maroko i Tunis mają sojusze. Niekoniecznie mi się to podoba. Przyznaję, nie jest to w moim interesie. Ale co mogę poradzić? Dobra, zrobimy tak, że... Zrobimy tak jak poprzednio. Przerzućmy tutaj armię. Oczywiście poproszę przejście. Tunis też chce przejście. Dobra. Przerzućmy armię do Melilli. O proszę, Kastylia robi influenza na Nawarę, pewnie będzie chciała ją zwasalizować. O, klasyczny zabieg. Zobaczmy, jak właśnie Kastylia sobie radzi. No niestety Kastylia zrywalizowała Anglię razem z Francją, więc jest duże prawdopodobieństwo na sojusz francusko-kastylijski, co jest totalnie nie w moim interesie, ale muszę się z tym liczyć, że takie prawdopodobieństwo jest. Dobra, rzućmy tam armię. Coś się zbugowało, mam 0 stack. Dobra, już w porządku niby. Polska wzięła Jagiellona, więc też nie ma tego złego. Dobra, zapomniałem włączyć, znowu się zagapiłem. Army Maintenance na maksa, claim na Tala Imsam, a może na Uidę. To spowoduje, że... A może na Dachrę? To spowoduje, że Tunis nam tego nie zabierze, bo będzie wiedział, że my mamy na to claima. Tak, zróbmy tutaj claima. Tala Imsam też by mi się przydał claim. No ale dobra. Potrzebuję...
No dobra, spróbujemy tak zaatakować. O, Maroko nie dołączy. Maroko jest niezainteresowane. W takim razie tutaj nie muszę w ogóle dzielić wojska i martwić się o Figuk. W takim razie powinienem zrobić więcej wojska. W takim razie zrobię sobie jeszcze jeden Charge Cavalry, bo może dojść do spięć, może dojść do walki. No, to jest słaba sytuacja, że tak powiem. No i mają sojusz między sobą, więc też będzie ciężko zaatakować któregoś z nich. Dobra, czyli tak, wzywamy Tunis i próbujemy zjeść cały Tlemcen. Przynajmniej jak najwięcej tego Tlemcenu. I postaramy się tym razem Fezan i Togurt, kurczę. Oddzielnie Fezan i Togurt są bardzo słabe, ale jak połączą wojsko albo jak dorzucą je do wojska tlemceńskiego, to może być gorzej. Zobaczymy, zobaczymy. Może uda mi się ich jakoś wypisować, na przykład oddając jakieś ziemię Tunisu. To by było dobre, mógłbym się wtedy wbijać w Tunis, zabezpieczeniem na wschodzie byłoby Maroko. Dobra, jakiś plan już mam. To co, atakujemy Conquest Dachra, miesiąc i lecimy. 2 lata do końca rozejmu, może się uda. Tracę trochę prestiżu, trudno. Dobra, wchodzimy i oblegamy jak najszybciej. Łodzie, łodzie, zapomniałem o łodziach, muszą się wycofać. Dobra. No i tak. Okej, oblężenia trwają. Oni też oblegają. Okej, Fezan, pytanie. Jeśli chciałbym oddać ci te dwie prowincje, nie zgodzisz się, ale jesteś tym zainteresowany. Dobra, oblegaj sobie więcej. Ja na pewno będę chciał oddawać prowincję Tunisu. Tugurt zrobił sobie sojusz z Fezanem, okej. A no tak, są razem w wojnie, więc im to nie robi różnicy. Fezan. Fair tribute. Tyle rzeczy bym ci dał, człowieku. Fuck. Biją mnie, więc trzeba się schować do Grenady. Z 1% uciekła jedna barka. <laughs> Praktycznie na wiośle odpłynął jeden z marynarzy. Okej, tutaj złapana została armia Togurtu. Niestety żadnych większych korzyści z tego nie ma. Fezan stoi w miejscu, więc może nie trzeba będzie go nawet pisować. Just offer nawet... O, chciałby zapłaty jeszcze dodatkowo. Zgodziłby się na to, ale chcę jeszcze zapłaty. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Poczekamy jeszcze chwilę. Potem chętnie mu to oddam, ale jeszcze nie teraz.
Za wcześnie na to. Świetnie, Tunis rozbije armię Tlemcenu. Wspaniale. Gdzie oni uciekają? W dół, dobra. Teraz tak. Tutaj nie można zdetaczować siege'a, bo to jest najmniejsza wymagana liczba do siege'owania. Za to możemy tutaj dorzucić nasze łodzie do blokady. Dobra. Okej, nie ma tego złego. Problem w tym... Okej. Przypomniało mi się coś. Trzeba wysłać na Ujdę, na Figułk i na Kazdir, bo Maroko może samo wypowiedzieć sobie wojnę na Tlemcen i może wtedy być znacznie gorzej. Na Figułk teraz poproszę. Dobra, mają tutaj 3000. Może jakoś mniej więcej właśnie szybko padnie Tlemcen i będę mógł zniszczyć tą małą armię. Okej, Figułk, Uidę, jeszcze Kazdir, na wszelki wypadek. Oby mnie tutaj nie zaatakowali w tym czasie, ale wątpię. I może w tym czasie właśnie... O, atakują fort. Okej, świetnie, stack wipe. Niestety spowolni to oblężenie, ale tak czy siak jestem tutaj zwycięzcą. Dobra, teraz chętnie bym wziął ten znaczy wziął Pisa. Dalej się nie zgodzą. Strasznie, strasznie są wybredni. Okej, no niech będzie. Oblężenie trwa bardzo dobrze. Trzeba poprawić w takim razie relacje z Marokiem. Maroko będzie bardzo ważne. Okej, 2 miesiące pewnie jeszcze i dopiero wtedy będę mógł zdobyć ten fort. Niestety skończył się rozejm. Rozejm z Kastylią, co jest bardzo niebezpieczne. Jest bardzo niebezpieczne. Najchętniej to ja bym im oddał już tę ziemię, ale nie mogę. Muszę najpierw zdobyć Tlemcen. Aj, straszne to jest. Straszne oczekiwanie. Dobra, w końcu mamy tego siege'a. Niestety zacząłem brać pożyczki, co jest też bardzo niedobre. Over force limit, no tak. God damn it. Nic nie mogę z tym zrobić. Okej, Fezan powinien już chcieć się usunąć w cień. Nie chce się usunąć w cień, dobra, nieważne. O mój Boże, ale się boję. Teraz to jest praktycznie wola Kastylii. Jeśli Kastylia zechce, to może mnie zniszczyć. I to będzie koniec. A podejście jest naprawdę obiecujące. Okej, w końcu w końcu tutaj się już udało. Są nawet atakującymi. Więc zostaną zniszczeni. Pewnie uciekają do Dachry, prawda? Czy do Titeri? Nie, uciekają gdzieś w ogóle indziej. Dachra potrzebuje Też 9 pewnie, czy 6? Jeśli 6, to będzie łatwiej. Tak, chyba 6. Dobra, więc porozsyłam ludzi. Ty idź tam, ty tutaj. Dobra, i możemy sobie już oblegać na spokojnie. Za chwilę podbijemy Tlemcen i będzie dobrze już. Już jest spoko. Tutaj te łodzie mogę puścić znowu do Sewilli. Powinienem zarabiać pieniądze. Teraz ty idź na Wehran, to jest Oran. Może się uda nawet anektować cały Tlemcen. Byłoby naprawdę bardzo dobrze. Od razu mieć cały Tlemcen, mieć wszystko tutaj, stłumiłbym nawet bunty, bo nie straciłem wcale jakoś tragicznie dużo manpowera, więc byłbym w stanie naprawdę to zrobić. Teraz tak, jeśli chodzi o Tugurt i Fezan, myślałem kiedyś, że da się ich wasalizować, niestety to tylko możliwość protektoratu. A protektorat niekoniecznie mi się widzi robić z takimi przegrywami. Okej, jakaś mini bitwa, nic się nie stało, więc luzik. Dobra, tutaj pokradnę trochę pieniędzy. Okej, możemy chyba sprawdzić już, jak będzie wyglądała oferta pokojowa. Dobrze by było na przykład go zwasalizować na koniec, przez to nie stracę relacji z Tunisem. Ale z drugiej strony na Tunisie mi strasznie... O nie, mają sojusz z Marokiem. To troszeczkę boli, więc zrobimy inaczej. Zrobimy clear. Weźmiemy to, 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 to i to i to. A Figułk zwasalizujemy. Dzięki czemu Tunis będzie nas cały czas w miarę lubił. Będziemy mieli mnóstwo nowych ziemi, dwa estate'y, znaczy dwa state'y. Jeden fort, ten fort mi się nie podoba. Ja go chyba wywalę po prostu. I to wszystko, albo przerzucę tam w ogóle stolicę sobie. No, to jest świetny pomysł. Tak to zrobić? Tak, to jest chyba najlepsze rozwiązanie tej kwestii. Teraz tak, Tugurt. Ja bym ci oddał coś. Oblegnij cokolwiek. Dobra, Fezan. Fezanowi oddam. To i to. Mało ci. Weź pieniądze. Nie, pieniędzy nie. Pieniędzy ci nie chcę dawać. Urepki, annual treaties. Kurde, no to rób coś, bo zginiesz. Serio. Ja bym ci totalnie pomógł.
Annual Treaties. Weź to. Czy ja coś stracę przez to? Dwa prestiżu. Ja bym ci dał. Za ile się zgodzisz? Za 10 dukatów się zgodzisz zabrać. Za 10 dukatów zgodzisz się zabrać, tak? No przecież ja to wygram na luzie. Ale ja bym chciał osłabić Tunis. Chociaż nie, nie chcę osłabiać Tunisu. Dobra, jest okej. Nie obchodzi mnie to. Zabierzemy im pieniądze. Dawaj pieniądz. Ty masz tylko 8 dukatów, serio? Dobra, to zniszczmy ich. Aha, muszę jeszcze najpierw oblężyć te prowincje. Dobra, to ty Figuk. No, a ty Kazdir. Jest ok. Misja Improve Prestige, ok. Niech będzie. Niezła misja, dobra. No i dobra, myślę, że w tym odcinku to wystarczy, bo to będzie ogólnie połączony, więc wiecie. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie lajeczka czy coś tam. Czy ja włączyłem Ironmana? Ogólnie tak, włączyłem Ironmana, dobra, luz. No, to widzimy się w następnym odcinku, trzymajcie się, pa pa.